Cześć, siema, z tej strony ROLmet Games na mapie Rogatki z serii z dziada pradziada we Farming Simulator 22. Właśnie znajdujemy się na łące. Tutaj stoi za mną zestaw 60 z orkanem i z przyczepą. Jak się już możecie domyśleć, robimy zielonkę. Ale nie na ten silos, tylko po prostu tam na bieżąco sokoszę do krów na rano, na paszę. No, jest dokładnie jest pół do 11, jest dosyć późno. Właśnie późno wstałem i się późno za to wszystko biorę. No tak akurat wyszło. O, tutaj już kawałek jest obkoszony tutaj, widzicie, tutaj. Bo tu już kosiłem, tu zacząłem kosić już w sumie od wczoraj. Tu już jedną przyczepę zebrałem. No bo w sumie tak jedna przyczepa mi wystarczy na te krowy, tam ma 18 sztuk krów. Taka jedna przyczepka mi wystarczy. Plus tam jeszcze jakieś dodatki dodaję tam jeden balot z tego siano kiszonki. Tam na siano kiszonek właśnie nie mam, bo mi się skończyły, przepraszam. Ale mam tego słomy i trochę siana dam i tam trochę paszy i to wystarczy, nie? O, tak to maszyna wygląda. Dobra, wsiadamy tu i odpalamy. Tak sobie tu powoli jedziemy. Dzisiaj to jest 5 sierpień, a no, godzina wam już mówiłem, pół do 11 jest, tak? Tak tutaj się prezentuje ten zestaw 60, jak widzicie, to już w poprzednim odcinku wam już opowiadałem, albo już nie, jak nowi widzowie tutaj są, to no 60 swoje przeżycia już tutaj miała, bo to jest spadek po dziadku, ten traktor. No błotników już nie ma, bo przegniły. A jeszcze parę razy ta 60 w rowie była, no więc no wszystko tu pogięte było i no i tak zostało, nie? Może plan jest na tej serii taki, że może w przyszłości założymy tu błotniki i odnowimy ten traktor trochę, żeby wyglądał po ludzku. Ale póki co trzeba się skupić na pracy, bo trzeba z czegoś żyć. No i tak to wygląda. O, tutaj mamy stawek, widzicie, tu kaczki sobie pływają. O, tu jedna kaczka się odzywa nawet. O, tak sobie koszymy tutaj. O, zając leciał? Nie, to do góry ptaki latają, mi się wydawało.
No dosyć szybko to idzie, powiem wam. Już mam pół przyczepy. Ile minęło? Może z 2-3 minuty? Może nawet nie. No tam szybko przybywa tutaj. Bo trawa wysoka jest, to tam chwila, moment i już jest, nie? Ogólnie powiecie, że będą źle koszę, no bo faktycznie źle koszę, bo leży po trawie. No ale chciałem obkosić tutaj, o, przy tym rowie tutaj, nie? No inaczej się nie dało tego obkosić. Ale już nie będę tego poprawiał się, bo za chwilę już mam pełne. O, prawie pełna przyczepa jest. No. Tu można powiedzieć, że już mam pełną przyczepę. Tu trochę dokoszę. O dobra, tu już nie będę wjeżdżał, bo ostatnio tu miałem problem, bo się powiesiłem na tych gałęziach tutaj. To drzewo będę musiał trochę przyciąć, no bo kurde przeszkadza. O, kurde, trzeba cofnąć. O. Dobra, tyle mi się daje, że wystarczy. O, złożymy tą maszynę. O, cyk, złożona. O, tyle tego zielonki tu jest. Myślę, że wystarczy. Jadymy teraz na gospodarę. No i gaz, rura i rura. Ogólnie z Orkanem tak szybko nie idzie jechać, nie? No trochę 20 na godzinę, no max. O, policja jechała, pały. Kurde, niech sobie przyjadą tam, żeby nie widzieli, że jadę bez oświetlenia i bez maski. O, pojechali sobie, dobra. To jadymy.
O, pojechali. O, dobrze. To było masakra. O, jedzie Zdzichu swoją 60 z pługiem. O, już orki zaczyna. Znaczy się te podorywki tam robi. U siebie tam. O, przejdzie tu. O, co żem zrobił? Bym w studzienkę walnął. Oj, ludzie, ludzie, chwila nieuwagi i kurde koło by było urwane. Tak jest, jak się myśli o dupie Maryni. Nie, widzowie? O, tu sobie odczepimy przyczepę. Tu niech se stoi, już nie będą odczepiać. Pójdziemy po 30. I się tu cofnie. No i pobiegniemy tutaj szybciej trochę. O, tu stoi 30. O, zapaliła. O, widzicie, tu też lampy, też nie ma kloszów i w ogóle, no bo to też jest po dziadku traktor w takim stanie. No, też swoje przeżył. Ale tyle, że tutaj tej maski nie ma, to wam mówiłem w poprzednim odcinku. Jeśli oglądaliście lub dla tych, co są nowi tutaj na tym filmie, to wam mówię tutaj, że zginęła mi ta gdzieś maska, bo to jest ogólnie C328. Na niego mówię 30, a to jest C328. No i tak to wygląda. No tutaj krowy. Ale tu razi światło. Masakra. Wycofniemy zaraz tu. O, jakiś ten samolot wojskowy leciał chyba. O, o, o. Teraz cofniemy do tyłu. O, trochę za mocno odbiłem.
Oj, próg. Tu najgorzej właśnie podjechać zawsze. Widzicie? A się grzebie. Muszę z rozpędu wjechać. Masakra. O, poszło. No i ładnie sobie tutaj zielonka leci dla krów. No i teraz krowy będą szczęśliwe. Tu zaświeciłem światło, bo tutaj kurde mam te okna, ale tu ledwo co widać, nie wiem, musiał je umyć te okna tutaj, bo brudne są, że masakra. Że o ja cię pierdzielę, nie? O. Dobra, zgasimy te światło. Szkoda prądu. No, to na dzisiaj by było tyle. Ciąg dalszy nastąpi może jutro, zobaczymy. Nagramy coś może z obornika, akcję obornika. Tutaj na pole chcę obornik wozić. Tutaj będę siał, tutaj te pszenice. Tu też chyba pszenicę zasiejemy na tym kawałku. Jeszcze się zobaczymy, co tam będzie. Także trzymajcie się widzowie, do następnego odcinka. Jeśli wam spodobał się film, to dajcie tego przysłowiowego lajka lub subskrypcję. Na pewno się nie pogniewam, a będę zadowolony. I na pewno wzrosną zasięgi mojego kanału. No i to by było na tyle. Trzymajcie się widzowie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!